Na mnie niesie. Wcale nie wiem. Ja nie mogę. Weź mnie puść. Gdzie ty mnie... Co to? Serio? Co mnie tam wziąłeś? Makarena, makarena, du, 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 makarena, makarena. Gdzie ty mi uciekasz? Ty jedna, ty. Ty mi nie będziesz przede mną uciekała. Dobra. Dobra. Tak wygląda mój skin na Robloxie. No tak. No ale jeszcze tył. Tak wygląda tył mojego tego. Ale teraz nieważne. Czekaj, ja wezmę sobie. Pyk. To. Ty. Co ty robisz? Tu, co to? Majusia jakaś? Ala? Dobra, nieważne. Idę sobie dom zrobić jakiś. Bo ja nie wiem, co ja mam. A. I właśnie muszę. <clears throat> No co? No co? No co chcesz? No co? No co chcesz? Co chcesz? Dobra. To tak będzie łatwiej po prostu. Tak, będzie może łatwiej. Ten.
Dobra. Jest chyba łatwiej na pewno. Tutaj może... Dobra. I co mieliśmy zrobić? Mieliśmy zrobić dom. Ale tu. Dobra, ten może. I będzie ten. Może być ten? Jest, dobra. Dobra. Że sobie włączę kominek. Pyk. Dobra, nieważne. Nieważne. Tutaj szybko. Tutaj ma prysznic. Tutaj jest tu safe gdzieś? Może? Nie ma. Dobra. Nie ma, tu nie ma. Okej, czekaj. Makarena, makarena. Tu, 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 tu. Pokażę wam trik. Zobaczcie. Patrzycie makarenę, bierzecie sobie to. To. Bierzecie to na czwórkę i zobaczcie. Mamy takie, możemy latać. A jak już to ten, weźmiemy to na ten. Więc to jest taki fajny trik, który można sobie latać. No ale makarena, makarena. Matko, co ona mu robi z tym zębem? Basen. Chociaż teraz jest zima, to nie wiem, czy iść na basen, ale śniegu nie ma. W sensie dzisiaj pada śnieg trochę. Ale w Brookhaven LP nie. Więc tutaj piękny widoczek. Dobra. Pojadę sobie na tym, na miasto. Tam będzie się dużo działo. Na czacie. Co mi w ogóle pisał na czacie? Śniadanie, dzień, dobra. Nie wiem.
Tutaj pyk. Makarena, makarena. Tu, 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 tu. Matko. Uuu. To było na shortsie u mnie. Ja pokazywałem wam to. Że, tylko że z innego konta. Bo ja mam dwa inne konta mam. Te konto jest moje główne, a tamte jest moje drugie. Dobra, pyk. Pyk, pyk i pyk. Ju. No. Więc tak. Może zobaczymy to ostatnio ten restaurację. Nie ma tu nic. Dobra, ja już tam byłem 1000 razy. Ten update jest nowy dosyć. Wczoraj chyba został dodany. No i ja już tu wczoraj patrzyłem go właśnie. No właśnie. Wesołych świąt, widzowie. Bo zbliżają się święta i w ogóle tak. Więc życzę wam wesołych świąt, szczęścia, zdrowia, pomyślności. Ale tak to w ogóle to słabo, słabo. No fajny update był. O, tutaj San Mikołaja, Santa Claus. Lama Dempeja. Zaakceptuję. Dobra. Przelecimy się tymi saniami Świętego Mikołaja. Kto pisał ten list do Świętego Mikołaja, to zostawia łapkę w górę i suba na tym kanale. Więc no. Ale oczywiście nie ten. Dobra. Szkoda, że tylko wszystkie te, co maksymalnie 80. Tylko ten odrzutowiec ma 100, co tam jest Stepana, tam nie wiem. A więc no, przelecieliśmy się chyba już. Kiedyś próbowałem tam do Księżyca dolecieć odrzutowcem, ale to nie, to było za długo i już miałem dosyć i zeskoczyłem. Chyba tam, nie wiem, 20 minut siedziałem i leciałem, więc już dla mnie to się zrobiło nudne i po prostu wyleciałem.
Uwaga, lecę. Uuu, poleciało. Uwaga. Ale poleciałem w kosmos. Uuu. <clears throat> Co to jest? Casa, jakaś casa, trzy, facciamo, pigiamo, nie wiem, party. Pizama, a to jest chyba pizama party. LP Dom 23, zapraszam wszystkich. Aha, okej. Teraz zobaczę ten Dom 23. LP Polskie. Czekaj, gdzie ty jesteś? Pyk, Hani i Kamil nie wchodzić. Elo, elo. Jesteś no może źle piszę. Spokojnie. To nie jest pismo na kartce, tylko takie komputerowe. Halo, halo, jesteś na odcinku. No wiem, że nie wchodzić, ale ja jestem taki, który wchodzi wszędzie, gdzie nie można. Paka Gabrysi i kotka nie wchodzić. No nikogo tu nie ma. Pokój Malwi. Nie ma jej. Tylko jedna osoba jest. Tylko jest teraz. Jesteś na odcinku. Nie można wchodzić z buta. Jesteś na odcinku. Halo. Odcinku, jesteś na odcinku. Wyjdź. Nie. Nie. <laughs> Co ty robisz? Ogarnij się. Co ty robisz?
Mam małpkę. No co ty robisz? Ty nie będziesz mnie wyprowadzała. Postawiłem ci drabinę, żebyś się ucieszyła. Dostałaś ode mnie prezent. <clears throat> Co? Koniec, idę po właściciela. No to se i idź. To. No czemu mi się napisało moto, a nie no to? Halo, co mi się napisało moto, a nie moto se idź? Ja napisałem no to se idź, a nie o, to dziecko. Sama jesteś ty z i dziecko. Sama jesteś dziecko. Sama jesteś dziecko. Sama jesteś dzieckiem. I weź mnie lepiej nie wkurzaj. No, w porównaniu do ciebie to nie. To nie. No, w porównaniu do ciebie. No, bo kto ogląda Wojana? Ja, A, A, N, I, E, T, D. Teraz do Nowojorki oglądaj. N, I, E, L, O, I, A. Nie ma innego argumentu. Oczywiście, że Wojan. Może niektórzy hejtują Wojana i nie lubią Wojanowica. Ja jestem inny, nie muszę być tacy jak oni. Opy, opy, jaki wyszczekany. Mama też na ciebie szczeka. O co? C, O.
Dobra, weźcie się odcepcie, ja od was idę, nara. Spadajcie. Ja nie wiem, co oni się cepili. Wy możecie też hejtować Wena, jak chcecie, ja wam nie zabraniam. A ja lubię Wena. Jak chcecie, to możecie, ja wam nie zabraniam. No to co, chyba już kończymy odcinek. Jak wbijecie 50 subskrybentów, będzie live. No tak myślę, więc lepiej ten. Więc no. Pa. Pa. Kończymy już odcinek.